Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie po weekendzie. Bojko Natalia z tej strony, zapraszam do porannej analizy na kanale Finmex. Wertując Wasze komentarze z piątku oraz czwartku, uprzedzając wszelkie oczekiwania co do dzisiejszej analizy, będziemy sobie mówili przede wszystkim o DAX-ie, o Bitcoinie i omówimy sobie jeszcze euro-dolara z racji tego, że to była jedna chyba z najbardziej dynamicznych par walutowych ubiegłego tygodnia, choć z takiej szerszej perspektywy jest dosyć płaska. Natomiast idąc do samego początku, wydaje mi się, że dobrym <laughs> pomysłem byłoby zacząć od nakreślenia tła geopolitycznego, tego tła sentymentu, który obecnie dominuje na rynku i od tego sobie zaczniemy. Ubiegły tydzień przyniósł nam dwa posiedzenia. Posiedzenie Fedu i posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego. Dwa posiedzenia przebiegły zgodnie z oczekiwaniami, o których sobie mówiliśmy jeszcze przed posiedzeniami. Powiedziałabym, że nawet wpisały się w pewne scenariusze, które omawialiśmy. W tym tygodniu natomiast z dwóch takich ważnych wydarzeń musimy się nastawić na pierwszy, czyli decyzję Banku Anglii oraz drugie ważne wydarzenie, czyli przemówienie Powella przed Kongresem. Wydawać by się mogło, że o ile przemówienie Powella będzie zapewne zbliżone do tego, co mówił na Fedzie, o tyle nie wydaje mi się, żeby było to kopiuj wklej tego, co tam powiedział. Ze względu na to, że Kongres zadaje dosyć, no, nam by się wydawało, dziwne pytania, natomiast jak najbardziej na miejscu ze strony polityków, którzy może nie rozumieją do końca procesów ekonomicznych, jakie dzieją się w gospodarkach, natomiast te przemówienia Powella przed kongresem zawsze przynosiły taką pozytywną zmienność. W sensie tej zmienności było naprawdę dużo i myślę, że i tym razem będziemy mogli na to liczyć. Z ciekawszych rzeczy, które wydarzyły się przez weekend, bo myślę, że już nie ma co omawiać ubiegłego tygodnia, bo wszystko było dla nas jasne. O sentymencie jeszcze za chwilę powiem. Tak celowo trzymam te dziesięciolatki tutaj rentowności amerykańskiej dziesięciolatek, żeby Wam pokazać, że w sumie po Fedzie nie działo się praktycznie z nimi nic, one stoją w miejscu w okolicy no mniej więcej 3,8, choć racjonalniejszy ich poziom byłby w okolicach 3,6, 3,7, ze względu na brak perspektyw na już podnoszenie stóp procentowych. Natomiast idąc do meritum, przez weekend wydarzyło się kilka w sumie ważnych wydarzeń, ale głównie balansujących wokół rynków surowcowych, dokładniej rynku ropy. Rosja zaczęła intensywne przemówienia dotyczące tego, że jej udział w OPEC-u jest dosyć ograniczony względem innych państw, bo ona jako jedna z nielicznych do krajów członkowskich eksportuje 50% swojej ropy, gdzie Irak to jest około 90% daje na rynki opekowskie. Także Jest tam trochę zgrzytu, natomiast ten zgrzyt na razie jest odbierany przez rynki negatywnie ze względu na to, że potencjalnie Rosja mogłaby zwiększyć podaż tam, gdzie ta podaż byłaby docelowo z perspektywy ceny oczywiście niechciana, natomiast nie jest to temat taki, że nagle teraz cały OPEC siada w papiery i nurtuje, wertuje, co tam poprawić, żeby Rosja była w korzystniejszej pozycji. Przypominam, że OPEC jest teraz w dosyć takiej śliskiej sytuacji ze względu na lawirowanie takie geopolityczne Arabii Saudyjskiej między krajami Zachodu, gdzie ujmijmy to ogółem Zachód-Zachód, a między innymi Rosją oraz Chinami. Także ciężki orzech do zgryzienia. Na razie ropa, tak jak wspomniałam, reaguje na to negatywnie i z wieści, słuchajcie, takich makroekonomicznych i geopolitycznych w sumie dzisiaj skupiamy się tylko na tym. Kalendarz ekonomiczny trochę nam ciekawszych wydarzeń przyniesie w ciągu dnia, natomiast takich rzeczy bardziej przyziemnych Nomura ponownie obniżyła prognozy dla chińskiego wzrostu gospodarczego, dokładniej z poziomu 5,5 do poziomu 5,1. Więc to też można by było wziąć pod uwagę, choć te prognozy, słuchajcie, zawsze są czymś w rodzaju takich bardzo uogólnionych oczekiwań po prostu analityków, którzy tam pracują, oczekiwań rynku, to musimy wziąć to po prostu pod uwagę. Z tych przewertowałam teraz dwugwiazdkowych, jest dosyć mało, natomiast z takich ważniejszych rzeczy, trzy przemówienia z Europejskiego Banku Centralnego, Lejna, Schnabel i Guindosa. Natomiast w środku dnia, co nas jeszcze czeka? Często Europejski Bank Centralny po posiedzeniach wypuszcza takie ankiety monetarne, natomiast jest to coś, co raczej przeczytamy niż zobaczymy jako liczbowy wskaźnik. W środku dnia inflacja producentów z Kanady 14:30, na to warto zwrócić uwagę, i indeks cen domów z Stanów Zjednoczonych, godzina 16. No i oprócz przemówień, tak na dobrą sprawę, nic więcej nie mamy. Czy rynek dzisiaj wygląda negatywnie czy pozytywnie? Bardzo silnie odbił sektor zbóż. Zbliżamy się, słuchajcie, zaraz, znaczy zaraz, no jeszcze trochę, do sezonu żniw, do sezonu zbiorów magazynowania i potencjalnego zwiększonego eksportu. Także zboża no delikatnie rosną, ale też lepsze perspektywy związane z transportem ukraińskich zbóż również robią, słuchajcie, swoje. Indeksy dzisiaj delikatnie zaczęły tydzień od korekty. Przypominam, że futuresy na DAX-a pobiły rekord, są na poziomie 16 430, także nie dziwię się, że otwarcie jest lekko korekcyjne, takie czysto realizujące ostatnie zyski, choć nie za dużo. Sektor energetyczny, jak wspomniałem, traci, softsy na razie bez większej reakcji, no i sektor metali, w tym również metali szlachetnych, na razie dosyć płasko na otwarciu. Raczej ta zmienność dzisiejsza, słuchajcie, powinna być pozytywna. Indeks strachu i chciwości ponownie na poziomach chciwości.
dosyć solidnie, bo poziom 82 to dosyć głęboki poziom tego wskaźnika, natomiast trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz, że sentyment, słuchajcie, teraz opiera się na po prostu braku perspektyw na razie monetarnych dla dolara. Mimo że kontrakty na lipiec wyceniają na razie wzrost o 25 punktów bazowych, trzeba sobie zadać takie jedno pytanie. Jesteśmy świeżo po posiedzeniu i rozumiemy, że oczywiście rynek bardzo silnie jastrzębio odebrał wypowiedź Powella, no bo taka też była. Natomiast zadajmy sobie jedno takie racjonalne pytanie. Wiem, że banki są nieracjonalne, wiem, że i Fed może być nieracjonalny, bo już wiele razy udowadniał to w historii. Czy po stwierdzeniu pauzy będzie ta pauza trwała tylko miesiąc, czy może potrwa trochę dłużej, żeby stopy procentowe, jak sam Powell powiedział, popracowały w gospodarce? W związku z tym te wyceny na razie na kontrakty lipcowe są mocno napompowane zarówno jastrzębim przemówieniem Powella, jak i tym, co potencjalnie powie na kongresie. Więc dla mnie na razie te kontrakty są dosyć nieracjonalne, bo sentyment ewidentnie uciekł od dolara, ewidentnie uciekł od jakiejkolwiek racjonalności, bo indeksy wybijające, wiecie, w kosmos to na pewno nie są warunki kryzysowe i to trzeba sobie jasno powiedzieć. Natomiast oczywiście sytuacja może się szybko zmienić. Nie spekulując o takich głupotach, idźmy do analizy rynku. US10 rentowności zostawiałam sobie właśnie głównie dlatego, żeby pokazać Wam na razie ten dosyć płaski sentyment. Pokazywałam w ubiegłym tygodniu, omawiając Europejski Bank Centralny, swapy oraz różnice między rentownościami, czyli właśnie swapy na obligacjach i one były wypłaszczone. Nie wiem, czy Wam coś to przypomina, ale to ostatnie wypłaszczenie tych swapach to jest dokładnie to, co się dzieje w dużej mierze na rentownościach w ostatnim czasie, czyli uspokojenie tego elementu ryzyka. Była prośba o Bitcoina, zatem słuchajcie, zaczynamy od Bitcoina. Bitcoina. Wybaczcie, że tak mało o makroekonomii, natomiast nie za dużo się tam działo. Ja pamiętam, dobra, analizowałam Bitcoina tutaj i analizowałam Bitcoina, gdzie tak dużo namazałam tym czerwonym, chyba na Coinbase. No i co? Zaczynamy od bitka. To jest perspektywa D1. <laughs> Ja za chwilę to wszystko wymarzę, natomiast, bo tu nawet świeczek nie widać, bo wiem, że my to analizowaliśmy na H1, H4, w związku z tym tyle tych ruchów jest. Natomiast najważniejsza dla nas informacja, odreagowanie od strefy popytowej. Z jednej strony jest to fenomenalna informacja, z drugiej strony zaraz pokażę Wam, dlaczego może być dosyć śliska. Pyk. Dobra, mamy ładne dopasowanie, <clears throat> bo tą strefę, a nie, to jest nasze pierwsze odreagowanie. Już myślałam, że odreagowaliśmy dużo wcześniej, ale tutaj zobaczcie, żaden knot w sumie nie chwycił tej strefy. Więc strefa to została ładnie odreagowana. Ja powiedziałam, że jeżeli tu dojdzie do jakiejkolwiek reakcji, to potwierdzimy szybkie dołki, które zostały wyklarowane w ubiegłym czasie. W związku z tym moglibyśmy powiedzieć, że przy minimalnie jeszcze większej reakcji, gdzieś wybiciu raczej w te poziomy, tutaj spokojnie może leżeć zmiana charakteru trendu, natomiast na ostatnim szczycie jego docelowa kontynuacja, czyli poziom 31 0,67 to musi być taki poziom przy jego osiągnięciu i pełnym przejściu ceną, nie tylko chwyceniu płynności, zostawieniu tam knotów, możemy mówić o dobudowaniu drugiej nogi trendu na Bitcoinie. Czyli na razie wygląda to dosyć pozytywnie. Gdybym ja sobie szukać jakiegoś ciekawszego wejścia na ten moment na rynek, no to sprawdzając sobie ostatni ruch, który jest na razie podażowy, ale mam wybicie takiego pierwszego szczytu, dokładnie w tym miejscu jest to przejście pełną ceną. Zobaczcie, że tutaj w strefie popytowej tworzy nam się kolejna strefa popytowa potwierdzona płynnością, czyli równie dobrze na tej świecy może sobie leżeć taka pierwsza strefa popytowa do cofnięcia. Oczywiście pierwsza podaż do jakiejkolwiek reakcji leży w okolicach 27 552 i wybicie już traktujemy jako taką całkowity ruch do góry. Podaże, zobaczcie, takie najbardziej bieżące, czyli te takie najwyższe, potwierdzone płynnościowo, one zostały odreagowane, także tam możemy się spodziewać reakcji, natomiast raczej nie głębokiej. W związku z czym to traktujemy miejsce jako kontynuację trendu i przy jej wybiciu będziemy mówić sobie o budowaniu takiej drugiej nogi impulsu. Natomiast wybicie tego miejsca potraktujemy sobie jako, znaczy przepraszam, już nie tego miejsca, tylko tego miejsca potraktujemy sobie jako taką krótkoterminową zmianę charakteru trendu. Tylko to, co mówię, tu musi jeszcze zajść no, przynajmniej jakakolwiek reakcja do góry, żebyśmy wiedzieli, że faktycznie ruch prowzrostowy się tutaj buduje, a nie tylko jakaś mielonka do tego, by wychwycić tą płynność bardziej podażową i iść do dołu. Także Bitcoin z D1 <clears throat> sugeruje nam całkiem ciekawe rozegranie, całkiem popytowe rozegranie. Więc skoro tu mamy popyt, to myślę, że z H1 i z H4 te miejsca wyglądają dużo lepiej. No dobra, idziemy do DAX-a. Bo DAX nam trochę zamieszania narobił, natomiast takiego dosyć pozytywnego, nawet strefy zostały już tutaj głęboko przereagowane. No i łapnęliśmy te targety. No wiem, że łapnęliśmy dużo wcześniej, bo ja to już pokazywałam Wam na Discordzie, na Komodo Tradersach, że tam już byliśmy w takim bardzo ciekawym położeniu na DAX-ie i łapnęliśmy właśnie ten moment kontynuacji trendu. Natomiast zobaczcie teraz, jaka jest różnica między kontynuacją trendu pełną ceną, a kontynuacją trendu jako chwyceniem płynności. To dobrze tu widać. Jeżeli nasza kontynuacja trendu leży na przykład w tym miejscu, usunę to tylko, leży na przykład w tym miejscu, tak, no bo leży i rynek tylko robi takie coś, czyli chwyta płynność, to nie możemy mówić o kontynuacji trendu. Rynek po prostu chwycił płynność, zostawił tam knoty. Dopiero gdy ta świeca całkowicie pokryje nam w taki sposób ten knot, który się tutaj wyklarował, mówimy o kontynuacji trendu. Czy musi być przejście pełną ceną? Najlepiej to sobie po prostu przełożyć na cenę zamknięcia. I dokładnie tak samo jest ze zmianą charakteru trendu. Nie możemy mówić o zmianie charakteru trendu, nawet jeżeli wybija nam się głębszy knot, ale dalej to jest knot, a to nie jest cena. Po prostu wówczas mówimy, ale to trochę już <clears throat> jazda dalej, o transferze płynności do głębszego low. Natomiast to sobie zostawimy na kiedy indziej. Najważniejsza informacja jest taka, że jeszcze tu nie mamy przejścia kontynuacji, natomiast zobaczcie, że rynek fajnie odreagował na wszystkie strefy popytowe, które wcześniej sobie wyznaczyliśmy. One są wyznaczone z mniejszych interwałów. Możemy zaraz sobie do nich zajrzeć. Już tutaj ta strefa, dokładniej ta, zobaczcie, ile razy się wymieliła, aż 5 razy zatrzymała negatywny ruch. Tutaj było zatrzymanie w strefie popytowej, no i dalej impuls. I ten dokładnie impuls po przereagowaniu strefy popytu, no mówił, że tam tych kupujących może być dosyć sporo. Ja widzę, że my tu jakąś pozostawioną płynność jeszcze oznaczyliśmy, pewnie H4. Tak, my to robiliśmy na H4, już widzę po tej płynności. No i zobaczcie, wyznaczyliśmy sobie na H4 jeszcze w ubiegłym tygodniu strefy popytowe. Pierwszą taką strefę popytową oznaczyliśmy w tym miejscu, drugą strefę popytową troszeczkę niżej, dokładniej w tym. No i zobaczcie, że w sumie dwie tym knotem zostały chwycone, zarówno ta i zarówno ta. Odreagowanie dosyć intensywne, ostatnia świeca w ruchu to była ta świeca, bardzo głęboki pullback, no i utworzenie strefy popytowej, czyli dokładniej tej oto tutaj strefy popytu. Zobaczcie, że te strefy popytu całkiem się na siebie nakładają. <clears throat> To jest taka najbardziej bieżąca strefa popytu. W dodatku całkiem zdrowo to wygląda, bo zobaczcie, że ostatnia świeca w ruchu to jest na razie ta świeca, no słabo zaznaczyłam, ale powtórzę, to jest dokładniej ta świeca w low, no i mamy na razie pullback całego tego ruchu. Sam fakt już wybicia tego low mówi o tym, że jest to pullback całkiem zdrowy, także zatrzymanie potencjalne tutaj i wybicie do kontynuacji może być całkiem realne na ten moment. No dobra, no i co? Ostatni jeszcze euro, dolar. Ja mówiłam w ubiegłym tygodniu, że on trochę wygląda na takiego odbijającego. To chyba nie jest do końca ta analiza, którą robiliśmy, bo my robiliśmy jej zdecydowanie więcej. Natomiast sam fakt tego, że euro-dolar wybił ostatni taki wysoki, szybki szczyt, no świadczyło o tym, że będzie raczej kontynuował, oj, przeskoczyłam na DAX-a, kontynuował potencjalnie swoje wzrosty. Nie pamiętam, gdzie my to robiliśmy, czy na Oandzie, czy już na tym, nie szkodzi, już usuniemy rysunki wszędzie. I zanalizujemy sobie ostatni ruch, oczywiście również na interwale H4. Ostatni ruch, w sumie otwarcie, zamknięcie z 15 no pokazuje, że ten impuls był całkiem solidny. Oczywiście mówimy o impulsie prowzrostowym. Patrząc na wybicie miejsca właśnie tej kontynuacji, zaczynamy szukać sobie w tym ruchu jakiegoś ciekawego miejsca na wejście. Ostatnia świeca w ruchu bardzo ładnie spullbackowana, brak chwycenia płynności, jedynie przereagowana chyba. Nawet tego nie możemy jakoś nazwać strefą. Brak tutaj potwierdzenia jakiejkolwiek płynności, natomiast pullback zaszedł. Drugi impuls, dokładniej tutaj i tu już bardzo ładne potwierdzenia płynności, gdzie ta świeca to jest świeca z najniższym low i ona to wszystko domyka, w związku z tym leży tutaj strefa popytowa i zobaczcie, że ta strefa popytowa została już odreagowana. Idziemy sobie dalej, ostatnia świeca w ruchu, pięknie spullbackowana, dokładniej tym knotem, tylko coś zobaczę, tak, ten knot jest najgłębszym knotem, w związku z tym potencjalna strefa popytu powinna leżeć dokładniej w tym miejscu, żeby jej nie zgubić i nie pomyśleć, że dokładniej to już było przereagowanie tej strefy popytu, bo to było chwycenie, tak jak tutaj podobnie płynności z tego miejsca. No i idziemy sobie dalej. Ostatnia świeca w ruchu tutaj, jej pullback już zaszedł, moglibyśmy mówić, zobaczcie, bo te knoty się nakładają, o transferze potencjalnym szczytu w okolice najwyższego punktu high z całej tej korekty, gdzie pullback tutaj również zachodzi. Potencjalnie jakiekolwiek takie przemielenie, cofnięcie w to miejsce i wybicie byłoby również zdrowe, gdyż potwierdzilibyśmy po prostu szybki dołek leżący w tych okolicach. Także eurodolar wygląda dosyć popytowo. Pierwsza najbardziej taka aktywna strefa popytowa to jest w okolicy 1.08623, więc tutaj cofnięcie może wejść. Sam fakt natomiast tego, że mamy tutaj kilka potwierdzeń takich high, wskazuje raczej na to, że eurodolar może trochę potestować te swoje nogi trendu, może trochę je przemielić i dopiero wówczas dokonać dalszego konkretnego ruchu. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Widzimy się, słuchajcie, oczywiście jutro o godzinie 9, gdzie pomówimy sobie trochę więcej może o Banku Anglii i o potencjalnych scenariuszach na rynki funtowe. Ze swojej strony dziękuję Wam serdecznie dzisiaj za udział w analizie i do zobaczenia jutro.